Piwo, które się nazywa So Far So Dark. Piwo mm, uwarzone przez e, AleBrowar e, w kooperacji z warszawskim browarem Artezan. Tak wygląda etykieta. No moim zdaniem etykieta rozpierdala system. Tym bardziej, że jest nadrukowana na flaszce. Jest nadrukowana na flaszce, więc no wygląda to naprawdę super, mega imponująco. Tutaj jak możecie zobaczyć, jeżyk, <laughs> czyli logo Artezana w bąbelku powietrza. Tutaj e, shaker z Ale bro, browaru. Jak możecie nawet zauważyć, tutaj jest ru, rurkowiec. <laughs> Ten sławny rurkowiec. <laughs> Tak więc no, etykieta naprawdę miażdży. Miażdży system, moim zdaniem, no, najładniejsza. Nie boję się na swoim kanale używać e, słów, które przedstawiają prawdę i rzecz, rzeczywistość, tak jak to w niektórych kanałach jest. Moim zdaniem najładniejsza etykieta, jaka tutaj zdarzyła nam się w Polsce. Chociaż ta, ta etykieta z tą ośmiornicą z piwa Deep, Deep Love też było dość fajne, aczkolwiek ta dużo bardziej mi się podoba. Jest to piwo w stylu Robust Porter. Robust Porter z lukrecją i kawą. I tutaj moje pierwsze obawy są takie, że no, oby nie okazało się tak, że ta kawa w tym piwie nam zakryje wszystkie inne smaki. No, oby, oby tak nie było. Ekstrakt szesnastka, alkohol sześć przecinek dwa, skład woda, słody Pale Ale, monachijski, Karamunich, Fawcett Brown, yy, Karafa Specjal.
Tak, chmiele Tomahawk, Fuggles, drożdże U S zero pięć, ekstrakt z lukrecji, kawa. Yy, muszę przyznać, że nie wiem, co to jest za słód ten Fawcett Brown. Fawcett Brown. To podejrzewam coś z angielskich e, słodowni. Nie korzystałem z niego, nie, czy, nie czytałem o, o nim, przepraszam, nie wiem. Chmiel Tomahawk lub, lub Columbus lub, lub Zeus, on pod trzema nazwami występuje. Jest to chmiel goryczkowy z nutami cytr, cytrusowo-korzennymi, co może się tutaj w tym piwku sprawdzić. I chmiel Fuggles, czyli chmiel z Wielkiej Brytanii, oddaje aromaty kwiatowe, kwiatowo-korzenne też, wydaje mi się. A nawet przekonany jestem, tak, że kwiatowo-korzenne. Drożdże U S zero pięć, czyli czyściutko powinno być, jeśli o drożdże rozchodzi się. Niestety nie ma tutaj wartości I B U podanej nigdzie. To taka, taka malutka wtopa, ale okej. Hopheads and Friends. Od dzisiaj to hasło klucz dla kooperacji Ale Browaru z zaprzyjaźnionymi browarami rzemieślniczymi. Piwo, które trzymasz w ręce, uwarzyliśmy z browarem Artezan, pionierami piwnego kraftu w Polsce i mistrzami w swoim fachu. Wiadomo, pionierem, pion, pionierami piwnego kraftu są raczej piwowarzy z browaru Pinta, aczkolwiek tutaj tak ich, no dobra, troszkę posłodzili im, ale spoko. Browar Artezan ma też bardzo dobre piwka, więc okej. Dobra, no to już tutaj nadprodukowałem się nad wyglądem, ale wygląd naprawdę jest świetny, cudowny i podoba mi się. Kapsel ale browarowy, genialny. W ogóle te logo ale browaru jest super. Piwo miało premierę, moi kochani, dwudziestego ósmego zeszłego miesiąca w, w Warszawie. Ja je dosłownie przez przypadek u siebie w sklepie spotkałem i od razu postanowiłem kupić je. Kosztowało osiem złotych sześćdziesiąt groszy.
Ahaha, bardzo przyjemny, czekoladowy, słodki aromacik. Rzeczywiście może gdzieś ta lukrecja jest. Nie ma na tą chwilę przesadzenia z, z kawą. Aczkolwiek ta kawa jest tam gdzieś. No, muszę przyznać, na tą chwilę aromat jest super, ale zobaczymy, co będzie dalej. No, piana niezbyt obfita, starałem się wymusić ją, dlatego jest troszkę większa. Ale trzeba przyznać, że piana jest bardzo ładna, drobnopęcherzykowa, w takim żółto-brązowym kolorze. Piwo, jak nalewałem, widziałem, było klarowne i takie ono powinno być. Nie mam, zapomniałem swojej białej podkładki, żeby wam kolor pokazać. Kolor no tutaj w tym szkle jest, jest zupełnie czarny, aczkolwiek tutaj w tym malutkim takim przewężeniu jakby taki kolor brązowy, taki yy, bursztynowo-miedziany bym powiedział, lub taki coca-colowy, o, kolor coca-colowy. Mhm. Nie no, prezentuje się w szkle piwko bardzo fajnie. Tu już ta kawa zdecydowanie wyszła na pierwszy plan. Lekkie nuty pieczone. No, ciekawe. No, raczej to, czego się spodziewałem. Raczej ta kawa chyba na pierwszym miejscu jest. Tak po tym pierwszym łyku. Sądzę, chociaż mo mo może prze przewrażliwiony jestem, bo ja za kawą nie przepadam i kawy w ogóle nie piję.
Piwo ma taką przyjemną konsystencję. Takie jest mm, przyjemnie rozpływające się, rozpływające się w ustach. Mm. Finish półsłodki, bym powiedział. Rzeczywiście tą, ta lukrecja jest tutaj w jakimś tam stopniu wy, wyczuwalna. Yy, no, co, co zgadza się z opisem tego pi piwa, czyli rzeczywiście nie oszukano nas. Jest ta luk lukrecja w tym piwie. Mm. Goryczka. Muszę przyznać, że praktycznie niewyczuwalna. Zaburzona przez taki finish kawowo-lukrecjowy z dodatkiem takiej e, kwaskowości, e, takiej właśnie palonej kwaskowości. Finish naprawdę jest no super. Aczkolwiek e, krótki jest. Nie jest to jakiś tak, taki długi ten finish, że czuć ten, ten smak tego, tego piwa. Nie. Ono tak po kilku sekundach od wypicia już ten smak znika. Ale smak jest bardzo fajny, bardzo przyjemny. Nie jest na pewno za słodkie. Jest w, w moim mniemaniu jest trafione w dziesiątkę. Z finiszem jest trafione w dychę. Nie jest zbyt kwas, kwaskowate, nie jest zbyt słodkie, nie jest zbyt e, goryczkowe. Naprawdę chłopaki tutaj celnęli w dziesiątkę. Kawa też nie jest na pierwszym, czyli nie, nie, no jest na pierwszym planie, ale nie jest tak intensywna, żeby zakłócić pozostałe smaki, pozostałe aromaty. Coś tutaj z karmelu wyczuwam, troszkę czekolady, oczywiście Paloność, też tutaj palonych słodów nie użyli, ale tak jakby jakaś tam spalonego jęczmienia, nutki takie jakieś są. Nie, no naprawdę muszę przyznać, bardzo dobre piwo. Bardzo dobre piwo, wartające tych osiem sześćdziesiąt. Lacing, no, jakiś jest. Nie można tutaj raczej przyczepić się. Chociaż piana dość szybko znika, co raczej nie powinno tak w tym stylu być. Aha, nagazowanie. Hmm. Czekajcie, muszę jeszcze łyczka zrobić. Doleję sobie, naprawdę piwo super, pijalne. Chcę się wziąć kolejny łyk. No, muszę przyznać, że jest super. Hmm. No, wysycenie średnie do, do nisk, niskiego na pewno. Jak gdzieś zobaczycie, nie wahajcie się. Nie wahajcie się, piwo jest naprawdę super, naprawdę smakuje, naprawdę jest lukrecja w nim. Kawowe elementy też, jest super. Dobra, widzę, że już z czasem, już za, za długo pierdolę, ale naprawdę piwo jest świetne. Suchar, suchar na zakończenie, szybki, yy, krótki. Dlaczego w Polsce są takie długie kolejki do lekarzy specjalistów? No, ciekawe, nie? Dlaczego są takie długie kolejki do lekarzy specjal-, specjalistów? Ano dlatego, że czas goi rany.